Już jak miałem trzynaście lat, e, tak naprawdę jeszcze nie było wtedy iPadów, nie było tabletów, telefonów super zajebistych i moim największym marzeniem było, żeby mieć tylko jakieś fajne, oryginalne dresy do biegania, do grania w piłkę, no nie? Jako że moim starym się nie przelewało, to moi koledzy po boisku biegali w koszulkach Brazylii, Anglii, a ja w tureckim kurwa swetrze. Całe lato. To nawet nie było metki, chuj wie jak to wyprać. Maciek miał Juventus, ten miał Manchester, a ja kurwa jakiegoś jelenia. Przy czym ten, ten sweter był tak turecki, że dostawałem zniżki w kebabie. Kole miałem za free. Ale pamiętam, że dzień przed moimi trzynastymi urodzinami moja mama wchodzi do mojego pokoju i mówi: synek, mamy troszkę pieniążków, jutro zabierzemy cię, będziesz mógł sobie nawet wybrać. I wtedy pomyślałem sobie, że dają mi wybór, zabierają mnie, no kurwa, wywiozą mnie. I znowu będę wracał trzy dni. Zdecydowałem się, tak leżałem przez całą noc. Aż w końcu ojciec zabrał wszystkich do malucha. Jedziemy do centrum Gdyni. Jeszcze pamiętam, jaki byłem podniecony, wierzyłem w to. Jeszcze, pamiętacie, te, nie wiem, czy pamiętacie, takie stare jeszcze były szyldy Adidasa z takim napisem: wjeżdżamy do centrum. Już widzę, już mam łzy w oczach ze szczęścia i patrzę. A stary jedzie dalej. Mówię: ojcze, gdzie jedziemy? A stary, jak to gdzie? Na bazar! Wiecie, co to znaczy kupa, kupować oryginalne ciuchy na bazarze? To jest tak jak pójść na go-go, żeby kurwa potańczyć. Ni chuja nie ma sensu. To się, to, to się nie klei po prostu, nie? I wysiadamy. I stary jak po G P S-ie do pierwszego lepszego Rumuna, tak jeszcze dumny z siebie mówi: no, dzisiaj jest dzień tego młodego człowieka, będą jakieś oryginalne dresy. I takiej torby wyciąga i wyciąga. I to kurwa pięć lat w slow motion trwało, mówię, jest seledynowy, nie jest dobrze. Kurwa. Wyciąga, a tam napis adios! Ja pierdolę. Szybko oszacowałem. Markerem nie przerobisz. Nożyczkami nie potniesz, jestem w dupie. Jeszcze zacząłem krzyczeć, jeszcze matka mówi, no, adios to taki kuzyn Adidasa. <laughs> Chyba kuzyn z zespołem Downa. <laughs> Jeszcze mówię, zacząłem ryczeć, mówię, ojcze, przecież tam są cztery paski. A Rumun odrobił zadanie domowe, mówi, jakie cztery? Jak pan spojrzysz pomiędzy, to są trzy. No mówię, szachmat. Normalnie zacząłem płakać i, i mój ojciec zachował się jak prawdziwy rodzic. Wyprowadził mnie za tego poloneza.
Wyjebał mi dwa liście. A kiedy już mieliśmy kompromis, no to matka mówi, no to jeszcze jakieś buty, bo tam zostało ewidentnie troszeczkę szmalu. I tym dalej nie zapytał rozmiar, ocenił na oko, wyciąga jakieś chuj wie karmazynowe, nie wiem co to było, pumpernikielowe buty, odwraca etykietą, patrzę, a tam Mike. Czajcie to kombo, kurwa? Wiecie, jak krzyczeli przez następne dwa lata, jak wracałem do domu z piłki, było adios, Mike! Adios! Wracałem, było, o, cztery chuje! Ale miałem jeszcze ksywę cztery paski.